Ej, fajne te małosolne.
No patrz, ty zjadłeś,
Jakie?
Fajne.
a ja jeszcze nie.
Fajne?
Że tego jednego nie mogę.
Bo są słone, takie fajne.
Ja tylko lubię kiszone.
No właśnie małosolne to kiszone.
Nie.
<laughs> To już był w błędzie, że...
Przecież kiszone...
Nie.
Nie, kiszone są kiszone. Małosolne są małosolne.
A korniszon to korniszon.
Wiecie, że ogórki małosolne to są ogórki, które są 1,5 do 2 tygodni przed tym, jak staną się kiszone?
Kiszony korniszon to kiszony korniszon. Co?
No tak, ale ja lubię takie z tej wody kwaśne w chuj.
No tak.
Ale to jest to samo jakby, tylko że one stoją 2 tygodnie dłużej.
No nie, to kurwa nie. No to nie jest to samo, bo smakuje zupełnie inaczej.
Czyli jakie są rodzaje? Kiszone, korniszone, małosolne, tak? Wszystko.
Korniszon to zupełnie...
Konserwowe też są.
Właśnie to konserwowe właśnie.
Korniszon, a to są inne rodzaje w ogóle.
Właśnie nie ma.
A kiszone i małosolne to jest ta sama mieszanka, ten sam ogórek, tylko leży dłużej w słoiku.
Okej.
Sok z ogórków działa na wszystko. Sok z ogórków to jest eliksir młodości, to jest eliksir wszystkiego. Ja nie wyobrażam sobie życia bez soku z ogórków i ogólnie bez ogórków, bez ogórków kiszonych i małosolnych. Jak ja wstanę na kacu i napiję się soku z ogórków kiszonych bądź małosolnych, czuję się jak nowonarodzona. W ogóle polecam każdemu, sok z ogórków to jest lek na całe zło.
Lena, Lena, Lena w klubie.
Inne? Nie? Ja chyba za bardzo przesoliłam, wiesz, dlatego... <laughs> Co te korniszony?
Słuchajcie, kochani, jest jeszcze dzień, nie ma wieczoru, więc ja tutaj naprawdę piję sok z ogórków.